Cześć, po raz kolejny witam Was w programie Clicker. W dzisiejszym odcinku przedstawię aplikację Wunderlist. Wunderlist to darmowy program do organizacji pracy, który pomoże zapamiętać wszystkie Wasze obowiązki. Jest to może mało oryginalny projekt, natomiast twórcy postarali się, by korzystanie z niego było o wiele przyjemniejsze niż w przypadku innego typu aplikacji. Aplikacja dostępna jest w języku polskim, co również ważne, program dostępny jest do pobrania wersji dla systemów Windows oraz Mac OS X. Korzystać z niej mogą także posiadacze iPhone'ów, iPadów oraz telefonów opartych na Androidzie. By rozpocząć pracę z aplikacją, pierwszym podjętym przez nas krokiem powinna być rejestracja. Po rejestracji i zalogowaniu się w oknie głównym pojawi się instrukcja korzystania z narzędzia. Wówczas po zapoznaniu się ze szczegółami dotyczącymi aplikacji jesteśmy gotowi do realizacji dalszej części naszego planu, a więc organizacji pracy. Dokonywanie wpisów w aplikacji nie jest niczym trudnym. W oknie wystarczy umieścić nazwę zadania, a także ustalić termin jego wykonania. Zadania uznane przez nas za najważniejsze możemy oznaczyć gwiazdką, która będzie przypominała o tym, że priorytetem jest wykonanie widniejącego koło niej polecenia. Jeżeli chodzi o design aplikacji, to przyciąga on swoją prostotą. Liczne skórki do wyboru, a także czytelny charakter sprawia, że korzystanie z narzędzia staje się jeszcze bardziej przyjemne. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dajcie znać, czy Wunderlist jest lepszy od podobnych aplikacji.